<clears throat> Siemanko, z tej strony ChadPlayer i to jest dwunasty odcinek Guacamelee. E, wciąż jesteśmy na etapie przygotowań do em, wybrania się do świątyni. E, ja wam tutaj mniej więcej pokażę. Great Temple jest przed nami. E, wszystkie te lokacje tutaj na brązowo zaznaczone znaczy, że coś tam opuściłem, mniej więcej, nie wiem, na przykład jakąś skrzynkę lub nie mogłem się dostać do jakiejś lokacji, coś w tym stylu. E, więc myślę, że spróbujemy się może dostać do jakiejś takiej bliskiej lokacji jeszcze, gdzie może uda mi się podnieść skrzynkę, więc ja się tutaj odezwę do um, statuły. I okej, kontynuujemy może do... do lasu, mi się wydaje. Do, w lesie miałem na pewno e, dwa miejsca, w których były niebieskie bloki do otworzenia. I są one tutaj zaraz pod spodem, więc to powinno mi zająć jedynie chwilkę. Gdzieś tutaj, jeszcze niżej. Czy to było tu? Jeszcze niżej, ale tędy też bym w sumie mógł przejść do kolejnego miejsca, gdzie mi czegoś brakowało, więc chyba się tam wybierzemy przy okazji. Dobra. Tutaj nie będę się wdawał specjalnie w żadne walki. Którędy ja bym musiał tutaj przejść? Chyba pod spód bardziej. No właśnie. I mamy tutaj pierwsze miejsce do odblokowania. Serce, super. Otworzyłem je z bani. I już się nam podniosła energia, więc naprawdę się opłaca. Już nieraz to mówiłem, że się opłaca szukać. Wiem, jestem powtarzalny i to dość często. No ale cóż, przechodzimy. I kuknijmy w tą ostatnią lokację, jeszcze nie tutaj. Aj, masakra. Zdążyło mi się zasejwować. Tutaj uderzamy. I kolejne serce. Kolejna część serca. Ha. O kurna. Udało się jeszcze? Udało się. Oj Boże, tak mało mi brakło. Dobra, serce zdobyłem. Myślę, że mi je zaliczy. Tu już nie będziemy bawić się w lądowanie na tamtej platformie, więc to jest zaliczone. I dobra, skuknijmy. Wciąż mi czegoś brakuje w tym lesie. sześćdziesiąt jeden procent tylko. Ha! Czyżby to były te drzwi, które potrzebuję? Yy, dobra. Wyjdźmy wyżej.
Tutaj mam pokazane jedne drzwi, w które wcześniej powinienem chyba wejść i nigdy tego nie zrobiłem. Drzwi są dokładnie tutaj po prawej. W sumie przed chwilą tutaj zaglądałem po serce. Mogliśmy to zrobić przy okazji. Nie, źle poszedłem. Przepraszam. Wiem, że to będzie takie trochę błądzenie teraz, ale chcę się dobrze przygotować e, na tą świątynię główną. Dobra, jest to przede mną. Czyżbym tutaj jeszcze miał kurczaka do odblokowania? O! Czyli wciąż znajdujemy jakieś sekrety. Tylko skrzynka z pieniążkami, dobra. W tym odcinku powiem wam od razu, no będziemy starali się skoncentrować właśnie na takim szukaniu... A! Na szukaniu em, wszystkich takich pojedynczych skrzynek, czy tam e, umiejętności, które zostawiłem po drodze. Dobra, gdzieś sobie tutaj spadliśmy poniżej i to tylko jest skrót. To nie będzie nic wielkiego. Ha. Więc może tutaj wyjdźmy z powrotem. I jeszcze tutaj mogłem się dostać. Proszę, jest serce. Okej. Tutaj została nam chatka, której chyba niewiele możemy zdziałać tak naprawdę. Myślałem, że jeszcze gdzieś nas przeniesie. Wciąż jest siedemdziesiąt dwa procent do odblokowania. I nie mam naprawdę pojęcia, gdzie to może być. Więc prawdopodobnie wyjdziemy już z tego lasu. Nie będę aż tak tutaj się zagłębiał. Tu byliśmy przed chwilą. No bo wiecie co? Zejdę ten, zejdę tędy i zobaczę, czy... Nie, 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 to nie było tutaj. Przepraszam. Do Tool Tree bym musiał się udać. A jak pamiętamy, w Tool Tree niezbyt dobrze mi szło, żeby powiedzieć to mniej dosadnie. O, w ten sposób. Dobra. Przejdźmy sobie górą. Dobra, udajmy się z powrotem do teleportu. Myślę, że tą lokację mamy z głowy.
Dobra. Czyli właściwie chyba zbliżamy się do końca gry, myślę. W tym odcinku udamy się do tej wielkiej świątyni. I jak nam tutaj mistrz Koza mówił, wsz-, będą na nas rzucone wszelkie, e, moce. W Pebluczo jeszcze mamy coś do zrobienia, podobno. siedemdziesiąt jeden procent mamy rzeczy w Pebluczo. Ha, może kukniemy jeszcze do Pebluczo w takim razie. Dość sporo przeciwników się tu nazbierało. Ho, ho, ho. Normalnie całe tabuny. siedemdziesiąt jeden procent, więc... No nie wiem, przydałaby nam się tak jakby e, mapa pokazująca nam, e, co właściwie możemy jeszcze osiągnąć w danym, w danej lokacji. Tutaj wracam się do mojej chałupki. Widzieliście mnie w pewnym momencie walczącą z labiryntem pod chałupką. Wciąż nas zapraszają na imprezę. Czyżbym tutaj mógł wyskoczyć na dach kościoła? Mogę. No proszę. To było dość proste. Wcześniej się nie kapłem, czyli jeszcze mi się podniósł troszkę level. Oj, osiągnąłem sufit świata. Nie da się już wyżej wyskoczyć. I została nam prawdopodobnie jeszcze jedna skrzynka gdzieś. Tu po wieżyczkach kościoła jeszcze się da poskakać, ale nic, nie ma nic tutaj w okolicy. W kościele w środku tu coś może być po tej stronie. I... A, musimy się przemieszczać od ściany do ściany. I jest! Jedna z wież skrywała jeszcze jeden, jedną tajemnicę w postaci skrzynki, dobra. Mamy sto procent zaliczone Peblucio. Czy ja mam tutaj gdzieś teleport? Nie, mamy wciąż las, siedemdziesiąt trzy. Tooltree też siedemdziesiąt trzy, czyli wciąż gdzieś po dwie skrzynki. Świątynia deszczu. W świątyni deszczu możliwe, że gdzieś były jakieś przejścia albo coś w tym stylu.
Dobra, w sumie nie wiem, czy się po prostu nie udamy do tej świątyni. Ewentualnie mógłbym jeszcze spróbować dojść do... Um, do tej drugiej wioski, zapomniałem teraz na śmierć na jej nazwy i tam spróbować e, zrobić resztę questów. Są jeszcze chyba dwa do zrobienia. Muszę babuszce donieść chili, o którym już wspominałem wcześniej. I... nie pamiętam drugiego questu dokładnie. Dobra, przedrzemy się tutaj. Przejdę sobie pod górą, żeby nie nadrabiać. Okej. Gdzieś tu za chwilę będzie teleport, jest. Gdzie byśmy mogli się jeszcze teleportować? Do Wielkiej Świątyni na pewno nie. Właśnie do, tem, do, do tej świątyni. Uff. Dobra, wiecie co? Eee, a kuknijmy może... Hmm. Nie, udajmy się tam, dobra. Czyli pozbieraliśmy trochę rzeczy. I jeszcze raz, do Santa Lucity, tak się nazywa ta wiocha. I tutaj szybkie, szybkie kuknięcie, czy nie ma e, gdzieś złodzieja kurczaka, bo też mamy taki quest. To był właśnie drugi quest, którego sobie nie mogłem przypomnieć. Gdzieś jest złodziej kurczaków, czy tam złodziej kurczak. Tutaj możemy trochę energii zebrać jeszcze. Do tych chałup wszystkich nie da się niestety wejść. Okej. I chili. Gdzie ja mam znaleźć to chili? Naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. Tutaj. Tu wygląda, w prawym dolnym rogu, wygląda, jakbym mógł wleźć gdzieś kurczakiem. Gdzie jest to przejście? Przejście znajduje się tutaj.
Sorry, nie chcę, żebyście uznali, że niepotrzebnie przedłużam całą serię. O! Jest skarb niestety. Myślałem, że będzie jakieś rozwiązanie jakiegoś sekretu, ale... Ale wydaje się, że ma to sens, żeby spróbować zdobyć trochę więcej energii. I wciąż siedemdziesiąt dwa procent mamy w Sancie Lucicie. Gdzie ja mogę znaleźć tego... Tego kurczaka całego, no? El Ninja. Możemy sobie pobiegać po ścianach, ile wlezie, ale co nam to da? Oni nam nie, nie dają żadnych porządnych wskazówek. Naprawdę potrzebuję chili. Tu ostatnio sobie rozwiązaliśmy tą zagadkę. Do tego budynku w żaden sposób nie można wejść. Ha, no myślę, że zwiedziłem cały dół. W poszukiwaniu... W piniatach może? Znowu mamy pełną piniatę. Tutaj w obu światach nie da się zrobić nic. Chyba że coś omijam. Wygląda na bardzo do-, duże składowisko. Nie zdziwiłbym się, jakby tutaj gdzieś był ten złodziej kurczak, ale... O! Chyba on! A, właśnie, znaleźliśmy go. Mówi, że nigdy go nie złapie. Dobra, ten na środku. Dobra, to będzie ten. <laughs> Dobra, zgadłem za pierwszym razem. Teraz będą chcieli przyspieszyć. To będzie pierwszy. Dobra. Ostatni chyba raz. Znowu pierwszy. Według tego, co ja widziałem. O nie!
Nie zgadłem ostatniego. Mam go. Mam go po dość kilku próbach, nie wiem, ze dziesięć może? <laughs> Okej, mamy go. Mamy nagrodę. Serce, dobra. I trofeum. Czyli brakuje mi głupiego chili tylko, no. osiemdziesiąt jeden procent. Tu mi wygląda jeszcze na jakieś przejście. O proszę. Wow, dupny kurczak. Pieniądze. Nie wiem, czy to się w ogóle liczyło do... No, chyba się nie liczyło niestety. Do całokształtu. Co to się stało? Chyba upolowałem jakąś kurę. Gościu, myślałem, że jest kucharzem, a on ma na sobie spłuczkę. Dobra, czy ten gość... O, właśnie, ten nam powinien coś jeszcze dać. Dobra, mógłby nam dać chili, ale nie dał nam nic.
Mhm. Dobra, wiecie co? Ja się w takim razie udaję do, e, do świątyni. Bo już mi się kończą pomysły. Czyli Sierra. No i dość sporo zyskałem tej energii, więc mamy czym walczyć. E, ja sobie tutaj tylko kuknę na czas. Okej. Mamy jeszcze chwilkę. Tym bardziej, że dość sporo spędziłem na e, wycieczce. Raczej na tym walczeniu z kurczakiem. O, tutaj będzie lot. Ale się oddalamy. Oddala nam się cały widok. Łohoho, prosto w paszczę. I zostaliśmy astronautą, Rocketmanem. Jest wielka świątynia. O, gdzieś tu pewnie będzie kilometry w górę. Uhu! Będzie trochę łażenia. Ja już tutaj zacznę w tym odcinku. Będziemy sobie kontynuować w następnym i podejrzewam, że jeszcze następnym. Wow. Od razu takie nam rzucają wyzwanie? Okej. Dwa żółte, na dodatek obydwa w tarczach. Wow. Trzy żółte, to już jest przesada. Kurna, miałem nadzieję cichą złowić jeszcze tego ostatniego czerwonego. Dobra, wydostałem dwóch. Aj, no gościu jeszcze zdążył się. Temu muszę sprzedać banie.
Dobra, mam go. I dostaję piniatę. Wow, tu jest sporo życia. Dobra, wiecie co? E, ja może udam się tylko do save'a i tam skończymy sobie jednak ten odcinek, bo widzę, że tutaj będzie sporo łażenia. E, jeszcze tylko kuknę, czy mogę coś kupić. Mam dość sporo pieniędzy, więc kupimy te tutaj umiejętności. Stun Boost też mogę kupić. I to też. I to już będzie chyba na tyle. Czyli wykończyłem cały sklepik. I tak jest, tak jak myślałem, dostaliśmy trofeum. Wyprzedano. E, więc ja dziękuję wam w tym momencie za oglądanie tego odcinka. Sorry, jeśli was wynudziłem tymi poszukiwaniami na początku i walką z kurczakiem złodziejem. Ale dobra, kończymy i jeśli się wam podobało, zostawcie proszę lajka i komentujcie. Trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa!